Na najniższym stopniu podium uplasował się rachunek 4x4 w Alior Banku. To konto przeznaczone dla różnych rodzajów działalności gospodarczej. Nazwa konta odnosi się do możliwości korzystania z czterech różnych pakietów korzyści. Każdy z nich kosztuje 10 zł miesięcznie. Można je dowolnie włączać i wyłączać, dopasowując do swoich potrzeb. Największy atut oferty stanowią dwie promocje. W ramach pierwszej, do której mogą przystąpić tylko jednoosobowe działalności gospodarcze, klienci otrzymują premie finansowe przez pierwszy rok za różne działania na koncie. Wysokość takiego bonusu to maksymalnie 125 zł miesięcznie, zatem łącznie można otrzymać 1500 zł. Natomiast druga akcja promocyjna pozwala na uzyskanie 10% zwrotu za wydatki na stacjach benzynowych. Maksymalna kwota zwrotu to aż 200 zł na miesiąc. Niestety wrzesień 2023 roku to już ostatni miesiąc tej edycji promocji. Jeśli chodzi o opłaty, prowadzenie konta jest darmowe, natomiast obsługa karty jest warunkowo płatna. Drobne prowizje są również pobierane za przelewy Elixir i zlecenia stałe. Zdecydowanie warto rozważyć ofertę Nestbanku, konkretnie BizNest Konto, które jest przeznaczone dla wielu różnych rodzajów działalności gospodarczej i podmiotów non-profit. Rachunek zadowoli zwłaszcza osoby szukające jak najniższych opłat. Klienci nie zapłacą za prowadzenie konta, przelewy Elixir, użytkowanie karty debetowej czy zlecenia stałe. Co ważne, bez konieczności spełniania żadnych warunków. Pod względem pobieranych prowizji to obecnie najlepsze konto firmowe. Atrakcyjność rachunku podnoszą dodatkowo prowadzone akcje promocyjne. Klienci mogą otrzymać do 400 zł za podpisanie umowy na terminal płatniczy, do 300 zł za aktywność na koncie oraz nawet 700 zł w formie bonu na Allegro, jeśli rozpoczną firmową sprzedaż w tym serwisie. Wrześniowe zestawienie kont firmowych prowadzone przez Kontomania.pl wygrywa iKonto Biznes w Alior Banku. W odróżnieniu od dwóch poprzednich ofert, ta jest przeznaczona wyłącznie dla jednoosobowych działalności gospodarczych. Podobnie jak w przypadku rachunku 4x4, obowiązują na nim te same promocje. Można zatem zyskiwać 125 zł premii miesięcznie przez rok od otwarcia konta za aktywność i korzystanie z różnych usług bankowych Alior Banku. Druga, niestety pomału kończąca się akcja, pozwala na otrzymywanie 10% zwrotu za paliwo. Maksymalna wysokość przyznawanej premii to 200 zł w miesiącu. Najważniejsze opłaty wyglądają następująco: prowadzenie bezwarunkowo darmowe, opłata warunkowa za kartę w wysokości 8 zł, przelewy Elixir darmowe, zlecenie stałe kosztuje 1 zł. Płatny jest również SMS autoryzacyjny, każdy kosztuje 30 groszy. Jeśli chcesz poznać szczegóły oraz szybko porównać je z innymi kontami firmowymi, koniecznie zajrzyj na kontomania.pl, link znajdziesz w opisie filmu.